Mami.
Mami!
Kto częściej decyduje, gdzie jecie? Kto wybiera jedzenie? Mama czy tata?
No to ja.
Znaczy, nie wiem, my jemy w domu, więc ja się ciebie pytam, co chcesz na obiad i robię pod ciebie,
No to ja.
Dobra.
więc...
Kto dba bardziej o porządek?
O jasne, jasne, papa, jaki masz tu bałagan.
No.
A nie ma tu bałaganu.
Jest.
Jasne, jasne.
Tu nie ma bałaganu. Tu są...
Dobra, już.
Ha, ha, ha. To jest papierek.
Dobra, okej. Dobra, jest bałagan, ja dbam.
Mama, mama.
Kto częściej zajmuje się praniem?
Serio, że zrobiłeś raz w życiu pranie, jak byłam w Hiszpanii. I miałeś sztywne skarpetki, bo nie wlałeś tam płynu do płukania.
Na serio zrobiłeś kiedyś pana?
Zrobił kiedy... <laughs>
Na serio kiedyś zrobił pana?
Na serio zrobił i takie sztywne skarpetki zdejmowałam, wiesz?
Dobra, pogrążacie mnie tutaj.
Mama, mama, robimy
No ja, prawda?
No nie może tak być.
Oj, synek.
Kto jest lepszy w sportach?
Ja!
Sandra, w jakim sporcie ty jesteś lepsza?
W każdym.
Tata!
No,
Może nie w piłce nożnej, dobra, piłki nożnej nie
Tata!
dobra, daj mi...
potrafię.
Tata!
No.
Pływanie.
Nany ja mogę być?
Dobra.
Dobra, ty możesz być, no. Pływanie.
Tak, kocham pływane.
No nie mów głupot, no.
No ale co no?
Kocham pływane.
Bo ty nie umiesz pływać.
Pojedynek...
Ja kocham pływane.
Bieganie. Też nie potrafisz biegać, a ja nie umiem grać w piłkę nożną, no spoko.
Ja jestem
Ale co ty mówisz, że nie
Ale...
najszybszy.
potrafię biegać czy pływać?
No bo nie potrafisz pływać. Nawet mi...
Jak nie potrafię pływać?
Twoja mama mi tak powiedziała, że nie potrafisz pływać. I ona do mnie, że dlatego nie chodzisz na basen, bo nie potrafisz i się boisz.
Basen... Ale to...
Jo, jo, jo.
Co?
No tak mi powiedziała, ale ona mi tak powiedziała, nie ja.
Co to jest? To jest nonsens jakiś.
A wiesz o tym, że chodzę na basen i nawet
Co mam ci powiedzieć?
To jest...
jestem...
Ale to jest, no, to jest jakiś... Nie wiem, to albo coś źle... Nie wiem, to głupoty teraz mówisz takie, żeby mówić.
Nie, ty gadasz głupoty.
Ty mówisz głupoty teraz.
Nie.
I te zmrużone oczy,
Ty mówisz głupoty.
Nie.
nie? Takie...
Za chwilę ty też jesteś na liścia. No.
Ja się uspokój, stary.
No. Już przestań. Już przestań.
No to jak możesz mówić, że jesteś lepsza w sportach? Mogę...
Bo uprawiałam ich więcej niż ty. Grałeś...
Sandra.
Ty byłeś na dwóch treningach tenisa, grałeś w padla chyba tam, w Hiszpanii i w piłkę nożną. I twoja mama ostatnio mi sprzedała też zabawną historię, że... Bo ja jej powiedziałam o tym, że to, co Nikosiowi napisali w przedszkolu, nie? Że się tam ten, że trzeba go motywować i w ogóle, to ona mi powiedziała, że Sergiusz był taki sam, że jak jakiś, kogo wy tam mieliście?
No.
Na R. Nie Rom...
Nieważne, no.
No mieliście tam że jakiś Marokaniec cię zdenerwował na piłce i rzuciłeś piłkę nożną. Że powiedziałeś, że już nie będziesz chodził, bo się coś tam pokłóciliście. Już więcej nie przyszedłeś. Tak mama powiedziała, że cię na treningu wkurzył i że był lepszy od ciebie, czy coś takiego, już się poddałeś i nie przychodziłeś więcej.
Co ty mówisz?
<laughs> Ona mi tak powiedziała, no.
Co ty mówisz?
Na serio.
Ja zaraz dzwonię tutaj do matki, ona mi jakiś...
Naprawdę mi tak powiedziała.
Nie do matki, tylko do mamy.
Mamusi kochanej.
Tak.
Dobra.
Kto lepiej się ubiera?
Ja się lepiej
Nie.
<laughs>
ubieram, ja. Ja się lepiej ubieram.
Czemu? Znaczy nie wiem, czy lepiej. <laughs> Dobrze, ty
Ja się najlepiej.
Ty się super ubierasz.
jesteś najlepszy. Dobrze, że mama cię nie ubiera.
Ja na nie jestem to ja.
Chciałam powiedziała, że ty... Znaczy, powiem tak, że ty, bo ja cię ubieram.
Co ty mówisz w ogóle?
No tak.
Co to za głupoty?
No, jak wychodzisz sam ubrany, to wyglądasz jak klaun, no.
Ale jak Pennywise na przykład.
Ja cię zawsze ubieram i zawsze ci pakuję ciuchy, jak gdzieś wyjeżdżasz. I zawsze wszystko masz dzięki mnie spakowane i wybrane. A tak to ty, no nie wiem, może raz czy dwa razy się dobrze ubrałeś, a tak to ja ci wszystko szykuję.
O, Pawlino tu jest.
I jemu też, więc ja, widzicie, to mój podwójny sukces jest.
Tak, chcecie mi... Tak,
Moja reklama, wizytówka.
chcecie mi wmówić, że
Daj
Uważaj.
ty siebie nie potrafisz ubrać, ale mnie potrafisz.
ten synek.
A, czyli nie potrafię się ubierać, tak?
No nie wiem, powiedziałeś, że jestem ja lepiej ubrany. To ty mnie lepiej ubierasz niż sama siebie.
Nie.
No, daj tego kota.
Na.
Znaczy inaczej.
Dobra.
Ty masz na pewno więcej ciuchów. Ja nie mam tylu ciuchów, co ty. I ty na pewno gdzieś tam możesz
Masz.
Dzięki.
złożyć lepsze stylizację z tego, a ja, no nie wiem, ja się ubiorę byle jak, no.
Ty sosku.
Ty jesteś, ale ja cię ubieram.
To nasz kot Zynu.
Weź, weź, sam schodzisz na dół i potem, jak wyglądam, to mi pasuje do tego, czy nie? <laughs>
Kto lepiej tańczy?
Ja. Ekipę Fiza.
Nie będziemy tego komentować?
No Zuzulko. Kocham ją.
Kto się lepiej całuje?
Ja. Mamą. Chodź, chodź, chodź.
To Nikoś i Sandra.
Chyba kto się więcej... No.
Ja.
Kto jest lepszy w łóżku?
Ja jestem ja w łóżku. Bo ja zawsze jestem, bo ja jest...
Zawsze najwięcej miejsca zajmujesz, nie?
Tak.
No, zawsze masz takie królewskie miejsce w łóżku, nie?
Tak. Wiesz o tym...
Kto częściej płacze?
Oj, oczywiście, że ja. Jak jest i kewka, to ja już panikuję. Płaczę.
Michu.
Co? Dobra, ty, mamo. Czy ja tutaj widzę nasu?
Gdzie Natsu widzisz?
Nie, proszę.
A, tutaj typowy gość hotelowy Natsu. No, jest tutaj Natsu. Lubisz ją?
Tak czy nie?
Nie wiem, chyba. Ej, to oglądałem.
Oglądałeś to?
To.
Dlaczego?
No co? Ha!
Ja ci powiem, Nikościu, że w ostatnim tygodniu...
Słuchaj.
Nie, w ostatnim miesiącu, o. To widziałem z 6 filmów Natsu.
6, to.
No.
To chyba każdy widział.